No i witam, wyszedł fajny guziczek pruski z koroną. Cały z łóżkiem. Jest ten mniejszy. O, dobra. To do następnego. No i tym razem również guziczek, guzior. Taki wielki guzik, ale ładny. Tu widać jakieś złocenia. Wielki guzior, fajny, bo z uchem. Tu nie wiem, czy widać te złocenia. Taki pasek złoty na dole. No musiał być, ale ciężki jest, masywny. No podejrzewam, że w środku to piach, bo tu jakieś dziurki ma, to może pusty był. Ale duży jest. Jest duży, ale ładny, bo jest cały. Dobra. Pokazywało 68. 68. No. Dobra, to do następnego. No i witam. <coughs> Jakaś monetka wyskoczyła, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Bardzo słaby sygnał, taki 44. A co to?
Ale chyba, już wiem, to chyba jakieś kopiejki radzieckie są. Tak, bo widzę młot i sierp, ale ile? Czy to jest dwie, czy ile, to nie powiem. Ja nie widzę. Może jak się umyję w domu. No ale na pewno radzieckie. O. No. Ale sygnał słaby. Dobra. To do nas. Witam wszystkich na wierzchu. Proszę bardzo. Piękny jeden silver grosz. 1860. Chyba pierwszy. Może trzeci. Trzeci. 1863. Proszę bardzo. Na samym wierzchu. No to ja rozumiem. I sreberko. No i cieszy. Ja to do następnego. A i mamy następną monetkę. Piękny fening. 1846, bardzo ładnie zachowany. No, ale nie wiem, tak. O. Fajne pole. Dzisiaj przyjechałem, dopiero co jest przebronowane. Tu wychodziły fajne zawsze monety. No i szerfy jakieś pomorskie wychodziły. Także mam nadzieję, że jakiegoś szerfa jeszcze dzisiaj znajdę. Dobra, bardzo fajnie się zaczął tutaj dzień od Silvera. Teraz mamy Feninga. Dobra, to do następnego. Witam. Ponownie mamy monetkę, pół silver grosza tym razem. No to jest zarośnięte, coś tu przyrośnięte, 1800. A tutaj dwóch ostatnich to trzeba wyczyścić, nie widać. No z tyłu bardzo ładna.
Śliczna z tyłu. Myślę, że to odmoczę, to też odejdzie, będzie widać rok. 60 wskazywało. Dobra. Idziemy dalej. No i tym razem wpadło takie coś. Kolczyk od krowy. No, jakieś napisy są jakby P albo P, G, G, K albo coś takiego. I z tej strony 205. No jak ktoś coś będzie wiedział, to co to za... Na foto będzie na pewno lepiej widać te litery. Jak coś ktoś będzie wiedział, to może coś tam w komentarzu powiedzieć na temat takiego oznakowania. 205 to podejrzewam, że to jest numer bydła. A tu no nie wiem. Dobra, do następnego. Tym razem mamy taką plombę. Nie wiem, czy tak Fryderyk Wilhelm, czy coś takiego. Nie wiem, jakieś tam litery, chyba u góry jest korona. A może mi się tylko tak wydaje. Natomiast z tej strony widzę wyraźnie zarys orła. Być może pruskiego. Na pewno jedna z ciekawszych plomb, jakie tu na tym polu wychodzą. Dobra, to do następnego. No i mamy następną monetkę, ale stan fatalny. A nie, to nie jest monetka. To guzik jest. Guzik. Dlatego płaski z tej strony. <laughs> A tu ma jakieś sygnatury, jakiś producent. Uszko jest. Odczytamy producenta później. O. No, taki guziczek. Dobra. To mam do następnego.
No i mamy kolejną monetkę. Chyba 48, a jeden talar. A jakieś takie zielonkawe, chyba duży dodatek miedzi do tego. 53 raptem pokazuje. Próbujemy to tutaj. Te. No z tej strony to delikatnie. 48 widzę. A jeden talar roku to nie odczytam. No, z tej strony bardzo ładna monetka. Awers. Rewers taki, o, taki se. No ale sreberko jest, no absolutnie nie będziemy narzekać na jego stan. To ja się go tam jakoś doprowadzi do czytelności. No z tej strony ładny. Dobra, to do następnego. No i tym razem mamy kolejne sreberko 24 Einentaler. No ale to jest w zdecydowanie lepszym stanie. O. Bodajże 80. No nie wiem. One są najczęściej to drugi albo trzeci rok. Na pewno jakiś taki będzie. Ale ta jest bardzo ładna. Bardzo ładnie zachowana. Nie, dobra. To do następnego. No i wyszło mi coś takiego. Jakieś tam są literki. Nie wiem, tu okrągłe. Myślałem, że to dupka od rakietnicy. Ale to albo pokrywka od fajki, ale trochę płaskie. Nie widzę tu zawiesiku. No jakaś pokrywka od jakiegoś pudełeczka. Nie wiem, na jakieś pastylki, może jakieś lekarstwa. No wyczyszczę w domu, to nie chcę tu za mocno trzeć. Nie wiem, co to za jakieś albo inicjały, albo wzór jakiś. Trudno powiedzieć. Dobra. Do następnego.
No i witam wszystkich. Ciemno się zrobiło. Chyba burza idzie. Będę spadał z pola powoli. A taki guzik wyszedł pruski. Z dużą koroną, cynkowy. Ładny. Jest uszko. O. Bardzo ładny. Jeszcze widać zielonkawą farbę dookoła. No. No takiego ślicznego jeszcze nie miałem. Bardzo fajny. No z farbą to masakra. Normalnie. Jakaś. Proszę bardzo. Jest. Jest kompletny z uszkiem. Wyjdę, wymyję, <laughs> umyję, to może jakiś ten producent wylezie. Dobra. No to pozdrawiam wszystkich. Na razie. Do następnego. No i mamy następną monetkę. Ale co to za monetka? Nie wiem. Dosyć taka gruba. Co to jest? Nie. Chyba nasze 20 groszy współczesne, ale czarne. Ja pierdzielę. No dobra. <laughs> To do następnego. No i mamy następną monetkę, ale ciemno się zaczyna robić. No już nie wiem, co to 82 biło, to na sreberko biło. Aczkolwiek to chyba nie jest sreberko. Jeden fening. Tak, jeden fening. O. Myślałem, że sreberko. Ale kurczę. 82, bardzo wysoko. No dobra. No dobra. O, do następnego.
No i mamy następną monetkę. Chyba pół silver grosza, o ile się nie mylę. Tak, pół silver grosza. O, no dobrze. No to do następnego.